Szybciej, więc jest to logiczne, aby się ustawili w pierwszej linii. Tak.
Nastąpi start do biegu chłopców. Ja tu powtórzę jeszcze raz za organizatorami, za sędziami. Bardzo proszę wszystkich uczestników dzisiejszego biegu chłopaków, aby ściśle stosować się do poleceń, do poleceń sędziów wydawanych przez sędziów. To są pistolet dłoń pana wicestarosty folwarcznego i zaraz pewnie nastąpi strzał.
Krok do tyłu, krok do tyłu. Uwaga, komenda na miejsca, proszę zatrzymać się, nie Na miejsca!
Padła i wystrzał i poszli. Ponad siedemset uczestników zgromadzono do biegu. Chłopców. Chłopcy samochody na starcie. Kibiców prosimy o doping. Hop, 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 hop. Właśnie przez linię startu przebiegli. A tymczasem zapraszamy.
Będzie potrzebny prawdopodobnie fotofinisz na miejscu numer dwa i trzy.
Dobra, muszę dać
Reprezentant czeskiego Cieszyna, czyli tutaj kolega za rzeki, za drugiej strony rzeki, który niezagrożenie objął. I proszę zwrócić uwagę, jak teraz jest tutaj duża liczba osób nagle w tym samym czasie wpadających na linię mety. Oczywiście, jeśli mamy takie warunki, jakie mamy, że jest tutaj I kolejne osoby, wielkie brawa, wielkie brawa dla uczestników. Dzielna młodzież. Tutaj z Cieszyna, ale również innych miejscowości, jak również z czeskiego Cieszyna. Zresztą od naszych sąsiadów tutaj z południa zwyciężył zawodnik w tym biegu. Bardzo, bardzo ważna informacja. Prosimy wszystkich uczestników o przechodzenie tutaj z płyty boiska na trybuny. Wszystkich. Prosimy o przechodzenie. Tutaj zostają tylko i wyłącznie organizatorzy. Także proszę kilka takich mocnych oddechów i przechodzimy tutaj z płyty boiska.
Do prostoru občerstvení před budovou Mosíru. Muži sedmý Cieszyński Fortuna Bieg.
I kolejna, kolejna tutaj partia młodzieży dobiega do nas, kończąc swoje zmagania na trasie dwóch kilometrów. Wielkie brawa dla nich za to, że walczą do końca. Nie jest łatwo, ale po raz kolejny udowadniają sobie, przede wszystkim sobie, że potrafią wznieść się na wyżyny swoich możliwości i
Tady musí mít pořádek. Běžte po běžný po dráze směrem před budovu.
oczywiście bardzo ważna informacja, numery startowe, które otrzymaliście.
To víte dobře.
Łabudek, zastępca C E O Fortuny, który uroczyście otworzy bieg główny, którego właśnie Fortuna jest sponsorem strategicznym. Oddaję głos panu Konradowi.
Dzień dobry Państwu. W imieniu głównego sponsora firmy Fortuna zapraszamy do biegu. Liczymy, że Państwo będziecie dzisiaj przeżywali duże sportowe emocje. No i liczymy, że sport jak zawsze łączy wszystkich. Rozumiem, że Pan burmistrz już tak miał okazję rozmawiać, więc jeszcze raz wszystkim życzę dużych sportowych emocji. Dziękuję.
Wystartujemy w biegu. Szanowni Państwo, mamy również elitę z numerem dziewięć Helen Kimutai Jepkosgei z Kenii, trzydzieści trzy minuty pięćdziesiąt sekund. Rok, y, tydzień temu dokładnie wygrała Cracovia Maraton, a jest dzisiaj z nami. Kolejny zawodnik, kolejna zawodniczka Stella Jepkoech Barsioso, Kenia, trzydzieści trzy dziesięć.
Panowie reprezentujący Kenię, Abel Kibet Rop, dwadzieścia osiem czterdzieści sześć, zwycięzca biegu Fiata w ubiegłym roku. I Silas Kiprono Tu, Kenia, dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt. Minut, taki rekord życiowy. Oraz zawodnicy Fiskowicz Siergiej, dwadzieścia dziewięć minut dziesięć sekund, rekord życiowy. Rybak Siergiej, dwadzieścia dziewięć trzydzieści pięć. Już za chwilę zobaczymy, czy dzisiejszy bieg będzie rekordowym, a żeby był rekordowym, to zawodnicy muszą pokonać trasę w przypadku mężczyzn szybciej niż dwadzieścia dziewięć. Zawodniczki, które wyczytałem z Ukrainy oraz zawodnicy. Bardzo ważna informacja, trasa jest atestowana zgodnie z zasadami Polskiego Związku Lekkiej Atletyki. Pierwsza...
Arma, wstajemy!
Please don't fear me, because I know what I want. Please deliver me that soft part of your soul that makes you freeze time, staring in at yourself. It's time to step outside onto the path you once made. You made. Let me breathe you so I can find all your tears. I can mend you so you can function again. I was where you are in oblivion. I know you feel alone. You got to ask yourself where you are now. It's where you are now. It's where you are now. I can fix you, but only at a price. I'm coming for you, just don't you fall in love. I can fix you, but only at a price. I'm coming for you, just don't you fall in love.